Siemano, witam was w pierwszym odcinku, no jestem na tym kanale GTA 5 Detektywi, który będzie to seria trwająca 20 odcinków, w której główny bohater, czyli 24-letni Markus, dostał się do Centralnego Biura Śledczego Policji i będzie łapał najgroźniejszych przestępców we Wrocławiu. Oczywiście, jeżeli będzie ta seria, podadzę łapeczkę w górę i subika, no i lecimy z tym odcinkiem. Ogólnie widzowie to w jutrzejszym odcinku, czyli w środę, jest Wigilia i będzie odcinek, normalnie będzie odcinek o godzinie 18 i tam już będą wszystko podmienione polskie, bo jeszcze dzisiaj są normalnie FIB z tyłu napisane, ale już w kolejnym odcinku będzie z tyłu napisane CBŚP i ABW. Będzie, ale dobra, lecimy dzisiejszym, no i oczywiście będą polskie samochody, ale już dzisiaj są polskie samochody. Więc dobra, zapraszam was, bo przecież to, co się będzie wyświetlać po lewej stronie, to jest Creation Character. No, to dla, a to się będzie wyświetlać, no bo, a to nie będzie wam przeszkadzać. No właśnie, jak tu widzicie, na przykład jest FIB napisane, to już od kolejnego odcinka będzie ABW albo CBŚP napisane. No i antyterroryści będą polscy. I ta seria będzie wyglądać tak. Przez pierwsze 15 odcinków przez pierwsze 15 odcinków będziemy detektywami i później będziemy antyterrorystami. Tutaj jest, tam stoi szef. Dlatego pójdziemy do niego. Dzień dobry, szefie. Dzień dobry. Słuchaj, dostaliśmy wezwanie. Dzisiaj rano został odnaleziony samochód. Został znaleziony samochód, pobijany samochód kobiety na opuszczonej budowie tam na wylotówce z Mirror Parku. Udaj się tam. Dobra, wiemy, ale jest to samochód zaginionej kobiety. Rodzice zgłosili jej córki, takich dwóch rodziców i to jest cztery, to jest tam 5 domów dalej od te miejsce tego samochodu, od miejsca, gdzie ona mieszka. Możliwe porwanie? Bardzo możliwe, bo ci rodzice są zamożni. Wezwałeś policję? Policja jest u nich, spisuje, ale też tam się udaje. Dobra, to mam jakaś tam miejsce? Tak. Wezwij mi tam techników, okej. Więc dobra, widzowie, jak strzeliście, udajemy się na miejsce, gdzie przyjęliśmy zlecenie, więc dobra, więc my już się, widzowie, będziemy udawać tam na miejsce znalezienia tego samochodu. Widzowie, dojeżdżamy już tam na miejsce budowy. Ta kobieta mieszkała, uwaga, poczekajcie, o w tym domu pod najprawdopodobniej, z bratem i rodzicami, ale my najpierw udajemy się do tutaj, w to miejsce. O, jest osoba, robotnik ją znalazł jakiś taki, bo on tutaj zamykają tą budowę, bo ją nie będą budować w końcu. Poczekajcie, podjedziemy tutaj.
Dobra. Dzień dobry, Centralne Biuro Śledcze Policji. Starszy aspirant Wojtek Małachowski. Poproszę, co tu się stało? No widzi pan, tam znalazłem samochód taki poobijany i ten. Ja teraz dzwonię do szefa, że tutaj właśnie takie coś się wydarzyło. Tutaj nikt nie może wejść, bo tu jest zakaz placu budowy. Dobrze, to możemy się rozejrzeć? Tak. Dobra, widzowie, idziemy się rozejrzeć, co tu się w ogóle mogło wydarzyć, tak szczerze. Zobaczmy. Musimy cyknąć zdjęcia do szefowi, żeby widział. Więc dobra. Tak to wygląda. Więc dobra. Zapiszę w galerii. Trzeba z każdej strony mu zrobić zdjęcie, z boku tak samo. Tutaj mu trzeba cyknąć zdjęcie. Dobra, zapisaliśmy. Dobra. Dobra, szefie, słuchaj, tak? Mamy, słuchaj, jestem na miejscu. Mamy tutaj, ten samochód jest postrzeliwany, ta kobieta musiała być goniona, bo musiała wjechać od lewej strony na plac budowy, oni musieli ją zajechać od tyłu i musieli ją wyciągnąć z tego samochodu, bo to są szyby powybijane, tak? No tak, na moje oko tak wygląda. Dobra, potem jadę teraz do tej kobiety, a potem się rozejrzę po placu budowym, czyli kogo nikt się tutaj nie kręci podejrzany. Przepraszam, jeszcze raz zapiszę, mam jedno pytanie, tak? Pan jest pewny, że tutaj nikt nie może wejść na tą budowę? Tak, dokładnie, nikt tu nie może wejść, nie ma nikt prawa tutaj wejść na budowę, okej? Dobra, widzowie, jedziemy tam, tutaj. No, to ten dom, widzowie, tutaj. Bo przecież ja jestem policją, to mogę sobie tak wjechać, dobra. Jadę sobie tutaj. Dobra. Dzień dobry. Dzień dobry. Starszy, Centralne Biuro Śledcze Policji, starszy aspirant Wojtek Małachowski. Poproszę, co tu, czy państwo są rodzicami tam zaginionej? Tak. Dobrze, chciałbym zadać kilka pytań, dobrze. Czy państwo wiedzą, czy wiedzą państwo, kto chciał zaszkodzić państwu córce? Nie mamy pojęcia. A mają państwo monitoring, ale on nie sięgnie tam, bo on sięga tylko podjazd tutaj, co pan wjeżdża. On tam, są te krzaki, gdyby nie były te krzaki, to by sięgnął, ale nie sięgnie. Dobrze, tak poprosimy tutaj kogoś od nas, żeby jak przyjdzie ktoś od nas, to proszę udostępnić monitoring, o weźmie z nagrania, dobrze. To tak, mogę się rozejrzeć kogo domu? Tak. Nie wiedzą państwo, czy miał ktoś wrogów, a ty może wiesz, bo ty może byłeś bliższy razy z siostrą, a ja z panem nie będę gadał. Ale trochę grzecznie, chłopcze.
Proszę uspokoić syna. Szefie. Słuchaj, mamy. Weź wyślij patrol na obserwację tego chłopaka. On jest podejrzany coś. Nie chce z nami gadać nic. Ja się... Co on tutaj robi? Kto to jest, widzowie? Dzień dobry, kim pan jest? Ja jestem ogrodnikiem. A, dobrze, to do widzenia. Dobrze. Co to, widzowie, za jakieś... Balanga tutaj jest. Ja nie wiem, co to jest. Coś pedy zrespiły. Tu nic nie ma. Takiego. Takiego podejrzanego tutaj nic nie widzę. To już jest pozycja sąsiada. I to jest kort tenisowy, to tutaj to nie jest. To już jest... To jeszcze jest... No dobrze, to ja się z państwem żegnam. Do widzenia. Do widzenia. Dobra, widzę, pojedziemy jeszcze na budowę, się rozejrzymy. Co tu w ogóle... Pojedziemy jeszcze na tą budowę, zobaczymy, co tam się w ogóle mogło wydarzyć. Na tej budowie. Pan niczego nie ruszał. Nie, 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 nie. Broń Boże, ja niczego nie ruszałem. Mogę się rozejrzeć? Tak. Widzowie. Ktoś tam ewidentnie stoi. Ktoś tam, widzowie, ewidentnie stoi, jak nic. Poczekajcie, muszę tak dobrze przybliżyć. Bo tutaj tak sobie nie zauważy. <gasps> To jest gościu z gangu! Dobra, podchodzimy bliżej. Tak, żeby nas nie zauważył. Hop. Wyciągamy klamkę. Wyciągamy broń i podchodzimy. Policja, ty byłeś na ziemię, kładź się na ziemię! Stój, kładź się na ziemię, już! Kładziesz, połóż się na ziemię! Połóż się na ziemię, stoisz, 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 policja! Jesteś zatrzymany za... Co ty tu robisz? Stoisz tu, co ty tu robisz? Ja tu nic nie robię. Co ty tu robisz? Ja nic nie robię. Stoisz. Stoisz. To jest przyjemne, co ty tu robisz? Ale ja nic nie robię, panie władzo. Wyciągam, widzowie, nóż. Leżysz. A. Co ty sobie myślałeś, że mi nóż wyciągniesz? CB, widzowie, wyciągam nóż. Widziałem już, jak spodnia wyciągam, spodni wyciągam nóż. Jesteś aresztowany za podejrzenie zabicia, podejrzenie porwania Kingi P. Zaraz leżysz tu. Widzowie, wzywamy patrol po niego.
Zaraz pojedziemy na przesłuchanie, to zobaczymy, czy taki moc będziesz w gadce. CBŚP potrzebuje patrol po zatrzymanego w sprawie. Potrzebuje patrol zatrzymanego. Przyjąłem. Dobra, widzowie, więc idzie, teraz wjeżdżamy już, widzowie, na górę, na piętro nasze i będziemy przechodzić już do przesłuchania. Już oni go już tu przywieźli go policjanci. I teraz gdzie on jest? Tam stoi. Cześć, cześć. Dobra, stoi tutaj, żeby on tam nic nie zrobił tutaj głupiego. To teraz tak, pogadamy sobie czy nie pogadamy? No dobra. <gasps> Słuchaj. Pogadasz z nami albo nie pogadasz, słuchaj. Pogadasz z nami czy nie? Wiemy, skąd co ty tam robiłeś? No, my wiem, nic wam nie powiem. Jeżeli nam powiesz, skrócimy ci wyrok i porozmawiamy z prokuratorem o wzmożeniu wyroku, żebyś miał mniejszy. O tak 3 lata wam powiem. No dobra. Ja to dostałem zadanie od naszego szefa, porwaliśmy ją i przetrzymujemy ją w motelu na Sandy Shores i około godziny 18, około godziny 19 będziemy ją przewozić na lotnisko, wywozić się do Liberty City. I jest tak, są tam trzy osoby, są tam. Szef i dwóch takich inne osoby. No i tak to jest. No dobra. Na razie tutaj zostajesz. Dziękuję za takie informacje. Na razie zostajesz. Przypilnuj go, bo zaraz po niego przyjadą ci policjanci, zaraz przyjadą po niego policjanci, to go zabiorą. Dobra. Jak przesłuchanie, Wojtek? No dobrze, słuchaj, dowiedzieliśmy się tak. Około godziny 19 z motelu w Sandy, z motelu nie w Sandy, tylko z motelu, no widzowie, pomyliłem się, bo to nie jest Sandy teraz, tylko to jest z motelu w, no z motelu, czekaj, gdzie to było? Z motelu w Brzegu będą ją wywozić do zagranicy, do Niemiec, do Niemczech. I musimy, no i to, no, co robimy? No ja bym zrobił na naszym miejscu, wzywamy, szefie, co uważasz? No no co, wzywam AT i jedziesz ty, ja T, wchodzicie, zatrzymujecie i jak będą się stawiać, to strzela, to oddajemy strzał i tyle. No dobra, to o godzinie 18, mamy godzinę 11:14, no to o godzinie 18 tam się musimy spotkać i punkt 18:30 wchodzimy do środka. Dobra, to idę się przygotować. Więc widzowie, idziemy się przygotować i widzimy się już wieczorem na akcji na akcji odbijania tej kobiety.
Dobra widzowie, wjeżdżamy już tutaj na miejsce. Ustawiliśmy, przyjechaliśmy nieoznakowanymi. Tutaj stoi już FIB. No, nie FIB, tylko CBŚP. Cześć panowie, cześć. Tu dowodzi, ja dowodzę, a ten drugi kierowca. Gdzie? To tak, słuchaj, jak widzisz tam, ty bierzesz tę pierwszą kondygnację po lewej stronie, co nie? A my tą drugą po prawej obstawiliśmy dwóch wchodzi od jednej, dwóch od drugiej. Do tego będziesz miał jeszcze wsparcie, przyjechać jest nas ośmiu. Dwóch z tamtej strony na końcu, dwóch od tej strony wewnętrznej i jeszcze, a dół, ty bierzesz tylko górę, a dół biorą jeszcze nasi dwóch. My dwóch biorą, robimy tak, że dwóch tam na końcu, jak widzisz tam gdzie się patrzysz teraz, tam na końcu jest dwóch. Tu po lewej stronie od zewnątrz, od naszej bliższej strony tego drugiego motelu też jest dwóch. I my we dwóch bierzemy dół, a ty bierzesz górę sam. Dobra. Którą mam godzinę? 18:30. Dobra widzowie. Wchodzimy do akcji. Dobra panowie, wchodzimy. Bierzcie od prawej strony, ja tą dół jeszcze przejdę tutaj. Wy bierzecie dół, ja biorę górę. Ale widzowie, działa akcja, żeby tylko ta kobieta żyła. A nie. Proszę widzowie, to dzwoni nas szef. Halo? Słuchaj, dwóch z Wydziału Patrolowo-Interwencyjnego złapało dwóch gości wywożących tą kobietę z rosopisu. Tak? To już o 18 było przekazanie i złapali ich na wylotówce między Brzegiem a Opolem. Dobra, i co? Jest ta kobieta? Tak, ta kobieta została przewieziona do nas, tutaj siedzi. Ta kobieta będzie przewożona do nas przez ten Wydział Patrolowo-Interwencyjny, a oni zostali złapani i kryminalni się z nimi z Opola zajęli. Dobra. Panowie, słuchajcie, kobiety nie ma, została, już jest u nas, Wydział Patrolowo-Interwencyjny złapał ich na wylotówce między Brzegiem a Opolem. Wiemy na pewno, że są tutaj, wiemy na pewno, że będą tutaj osoby, będą oni zaraz wyjeżdżać stąd, więc wchodzimy tutaj i tu, na pewno są tutaj jeszcze panowie. Dobra, przyjąłem, wchodzimy. Chociaż tyle, widzowie. Dobra, lewa, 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 widzowie. U mnie jedna czysta kondygnacja. Idę dalej. Zawalona kondygnacja. Przechodzę dalej. Czysto, panowie.
Mam jedną osobę. Stoi przed wyjściem. Dobra. Po cichu, po cichu. Panowie. Panowie. No. Zaraz go. Cichutko. Cicho, cicho. Leżysz! I jeden wyeliminowany. Jeden suspect down. Przychodzę od lewej strony. Jeden nie żyje. Jeden został ogłuszony, panowie. Bierzcie go. Dobra, przyjąłem. Mamy go! Strzał na nas! CBŚP na ziemię! Kładź na ziemię, CBŚP! Stoisz, stoisz, nie ruszasz się! Nie ruszasz się, CBŚP na ziemię, kładź się! Ja nic nie zrobiłem! Kładziesz się, jesteś aresztowany za... Jesteś aresztowany! Nie żyje, jeden nie żyje, przyszlicie, jeden, mamy jeden zgon i dwóch żyje, leżycie tutaj. Panowie, zajęcie się nim? Tak, idziemy już po niego. Dobra, widzę was, bierzcie go. Ja się zajmę tym. Dobra, panowie, dobra, widzowie, dzwonimy po chłopaków z... Dobra, dzwonimy, widzowie, po nich. CBŚP, słuchaj, potrzebuję dwie jednostki Wydziału Patrolowego Interwencyjnego po dwóch zatrzymanych i w celu przewiezienia ich do Wrocławia, okej. Więc dobra, widzowie, ja się dzisiaj z wami się żegnam z tego miejsca, z tego emocjonującego odcinka. Widzimy się już na odcinku. Życzę wam fajnych przygotowań do świąt, a jutro jest Wigilia i będzie też odcinek o godzinie 18. Udanego dnia, siemanko!